Cześć, witajcie, z tej strony Ewo, to jest kolejny odcinek, ojojoj, z Preya. Moi drodzy, kontynuujemy naszą przygodę, próbujemy się wydostać z holu. Jesteśmy w tym głównym pomieszczeniu, okej. Co my tu mamy? Czy coś za tym jest? Tu już chyba byłem, dobra, okej. Never mind. Czekaj, stąd przyszedłem, tu jest karta, którą wcześniej zdobyłem, tak? Użyj. Wow!
To był fantom. Tyfon Antrofantasmus. Nie zatrzymuj się.
Tyfon! Badania nad noetyką, podobnie wszystkie śmiałe koncepcje, bla bla. Dobra. Tu nie wejdę. Co mi tutaj da? Co mi tu... Wiele przedmiotów w Talosie można zreperować, posiadać umiejętność naprawy. Okej. Okej. Ha, ha, ha! Działko. Co to jest? Wow, co to jest? Działko Lepik. Działko Lepik. Lekki energetyczno pianożelowy inhalator komunikacyjny. O Jezu. Translator obezwładnia lub unieruchamia cel, nie zadając mu obrażeń. Lepik umożliwia gaszenie pożaru, tymczasowo powstrzymuje władowanie. Natężenie można również wspinać. Okej. Okej, tak to działa. O kurwa! Andrzej.
Morganie, tam, w holu. Weź neuromod, który widzisz na wystawie. Zazwyczaj to fałszywka, ale wstawiłem tam dla ciebie prawdziwy. Neuromody są niezmiernie ważne. Nie przetrwasz, jeśli nie będziesz za ich pomocą instalować nowych przystosowań.
Chodź tu, frajerze.
Twojego transkryba
Kółko ulubionych. Kółko ulubionych może szybkie przyglądanie z czasem.
Weź, zerknij.
Okej. Okej, okej. Podnieś neuromod.
Weź. Okej, Neuromod to rewolucyjny TranStaru, który umożliwia nabywanie umiejętności. Naciśnij M, otworzyć ekran transkrypt od neuromodów. Okej, mamy drzewko umiejętności. Dobrze, pięknie. Inżynieria. Oj, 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 ile tu ich jest? Ochrona. Wymagany neuromod zwiększa poziom zdrowia do 115 punktów. Nauka. Dzięki temu zwiększa skuteczność apteczek o 150%. Hakowanie. Pozwala obchodzić zabezpieczenie komputerów. Inżynieria. Co my tu mamy? Siła 1. Wymagane neuromod. Ja bym jednak zainwestował w życie. Jakby na to nie patrzeć. Czy pierdolisz, to ci w oko musisz wsadzić? Ała! Joj, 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 joj.
Założę się, że wielu pracowników Transtaru chciałoby mieć teraz silniejsze i szybsze ciała. Dobra.
No giń!
Pomóc ci się dostać do holu głównego.
Pieprzone mimy. Zaraz, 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 ale... Sala konferencyjna. Czy ja coś tu znajdę ciekawego?
Robert?
Alice, dzięki Bogu, nikt inny nie...
Gdzie jesteś?
Ukrywam się! W sali konferencyjnej! Nie mogę...
Jezu! Ciągle jesteś w laboratorium?
Nie mogę wyjść! Jest... Gdzie do cholery jest ochrona?
Nie wiem, co się dzieje. Słuchaj, musisz się stamtąd wynosić. Idź do wind. Ktoś mówił, że będzie ewakuacja. Robert?
Ciii. Poczekaj. Ktoś idzie.
Okej, tu się jakieś szalone rzeczy podziały zatem. Tu nie wejdę. Jeszcze. Ale chciałbym zobaczyć, co... Tego nie mogę nic z tym zrobić. Tutaj też nie wlezę. Ło, ty kurwo! Mała szmato! Giń! No ty kurwo mała niebieska. O Jezusycku. Ekwipunek. Apteczka. Uży menu. Nie, ja musiał to użyć. Dobra. Tu sobie postakuję w ten sposób. Wkłady kombinezonu. Okej.
Hall. Ale do holu to jeszcze chwilkę mi zajdzie. Ja muszę zobaczyć, co tu jest. O ty szmato. Ty mało łajzo, chodź tu. Haha! Giniesz. Boże, pieprzone miny, mimy. Tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. Okej, to była zwykła toaleta. Wolę nie ryzykować, jeśli chodzi o te pieprzone mimy. No dobra. Przejdźmy do holu, na pewno. Potwierdź mi to, ziomek. Możecie zostawić łapeczkę w górę, jeśli wam się odcinek podoba. Słuchajcie, bo dopiero wiadomo, rozpoczynamy przygodę również z tego typu. Sami mi wywala nagrywanie. Wow! Co jest grane? Okej.
Uważaj. Musisz dostać się do swojego gabinetu. Zaktualizowałem twoją mapę. Musisz zobaczyć pewne nagranie. Wiem, że masz mnóstwo pytań.
Eksploracja. Teraz z holu może dostać do pozostałej części stacji. Eksploracja. Dobra, czy jest coś takiego jak mapa tutaj? Mapa stacji. Dobrze, mapa stacji. Aha, to jest na zasadzie tego schemaciku, dobra. Okej. Nie mam zielonego pojęcia, po co ja to biorę. Ale nigdy nie wiecie, do czego to się może przydać. O, proszę bardzo.
Uwaga!
Fantom, stan kombinezon, oła!
Wszyscy członkowie personelu mają obowiązek natychmiast udać się do punktu zbiórki i czekać na rozkazy.
Wypieprzam stąd. O ty kurwo! Oła! Nie mam dostępu. Oła, oła! Holy moly. Troszkę trzeba.
Gdzie on jest? Dobrze, zginąłeś. Dobrze, elegancko. Czy ja mogę coś tu zjeść, co mi na przykład da... O. Tak jak myślałem. Materiał syntetyczny, nie? Organ tyfona. Może nie jest to dużo. Dobra, spokojnie. Kurwa! Oła! Chodź tu! Chodź tu! Jesteś umarnięty. Dobra.
2030, 2000, od 1000, 1900, 1960. Dzień dobry, Talosie.
Użyj.
Nasz terapeuta, dr Cole, zachęca każdego, kto doświadcza symptomów takich jak problemy ze snem, ciągły stres czy napady niepokoju, by umówił się na wizytę w centrum urazowym.
Wow. Wow, wow, wow. Robiło się tutaj gorąco. Chodź tu. Jeszcze jeden. Chodź tu, szmaciur. Dobrze. Je macie łajzo. Dobra, przeładujemy sobie działo. To śmieszne. Okej, tam widziałem mima, ale walić go. Naprawdę. O ty kurwa! Chodź tu, chodź tu. Ała! Angard! Bij się. Kurwa, kolegów się zawołał. Zaczopuję cię, szmato. Giń! Dobra. Nie macie. Jeszcze... Tutaj jesteś, szmaciuro. Giń! Ała, spierdalamy! Dobra. Giniesz. Wow. No to było naprawdę grube.
Dobra. Ja bym chciał sobie na przykład... Nie mogę tego dać do... Ale zaraz. Ulubione, coś takiego jest. A pod E mam leczenie, okej. No nie. Zaraz. Opcje, sterowanie. Leczenie, coś takiego jest. Przeładowanie. Użyj latarki V. Kto ustawia to pod V? Chociaż w sumie może być, bo to... Skaner, ekwipunek, cele, mapa, status, szybkie. Przeładowanie R, shift sprintem. Coś takiego jak leczenie. Gro na przykład. Czy coś takiego w ogóle występuje? Dane zdolności, szybkie leczenie powinno być. Coś takiego. Wychyl się, skocz, zbadaj psychoskop, nieś, użyj. No dobra. Użyj. Dobra. Okej, stamtąd przyszedłem. Tutaj nic nie znajdę. Tu są toalety, zaraz. Ja w ogóle nie przeszukałem tego. Kurwa, następny! Gdzie on jest? Gdzie on jest, ty? Okej. Pieprzony mimie. Okej, security, ochrona. Co może być? Aha. Tu bez karty dostępowej się nie dostanę. No dobra. Okej, ja bardziej szukałbym... Chodź tu! Chodź tu! I ty kurwa agresywny jesteś, chłopie! Aha. Trauma Center. Karta dostępowa jest potrzebna. Dobrze. Telekonferencji Center. Wow, tu jest broń palna, widzę. Dobrze.
Wieżyczka. Jabłuszko. Karta dostępu centrum urazowe. Dobrze. Czy mamy jakieś nowe maile? Mamy nowe maile. Nastroje ochotników. Zaraz. Ochotnicy. Oburzeni bardziej niż zazwyczaj. Rano 11 zgodzi się. Jeśli nie dam się po wyjściu, proszę użyć następnego kodu. Okej. Jaki tam był kod? 96, 9619. Dobrze. Dobrze, dobrze. Wieżyczka elegancko tu sobie pracuje. Dobra. Okej, tyfon zdjęty. Ja z Jenson. Technicy zamontowali nowy kod dostępu. Kod do 0451 będzie symulacyjnym. Nie krępuj się, no dobrze. 0451, dobrze, 0451. Aha, okej, 0451. Twój gabinet.
Witaj w domu. Urzędowałeś tu przez ostatnie 3 lata. Nagranie powinno być na twoim stanowisku roboczym.
Karty konferencyjnej. Zacznij ten projekt, Morgan jest w twoim sejfie. Narzędzia. Obejrzyj mnie. No to obejrzmy. A się zamknę przez chwilę.
Cześć, Morgan. Ciężki dzień, co? Na pewno, gadam do siebie. Twoja pamięć jest pełna dziur, wiem to. Przykro mi, to trwałe. Pierwsze, co musisz wiedzieć, możesz zaufać January. To operator, coś jakby twój i mój backup. Wie to, czego ty zapomniałeś. Testowaliśmy nowy typ neuromodu oparty na tyfonach i dostosowywaliśmy ich wzorce do naszych. Problem w tym, że usunięcie neuromodu kasuje wspomnienia od chwili, gdy go zainstalowano. Dlatego nie pamiętasz. Przypuszcza się, że można przywrócić pamięć pomiędzy cyklami testów. Lecz ktoś mógłby pominąć tę część, uczynić jeden dzień całym twym życiem. No, a więc to, co zrobił Alex. Pytanie tylko, dlaczego? Nie spodoba ci się to, co powiem.
Wow!
To jest jedno połączenie. Świetnie. Czyli to zrobił nasz braciszek?
Byłem przekonany, że pozbyłem się tych cholernych nagrań. Wybacz, nie możesz ich ujrzeć. Nie, dopóki się nie spotkamy i wszystkiego ci nie wyjaśnię. Teraz po prostu... Cholera. Muszę już iść, nigdzie się nie ruszaj. Proszę.
Do karty dostępu. No dobra, co ja mam teraz do zrobienia? Cele. Poszukaj Bellamy'ego w centrum urazowym.
Przykro mi, Morganie. Alex odciął nas od serwerów zwierciadła. Czas na improwizację. Doradzam przeszukanie warsztatu doktora Calvina w laboratoriach sprzętu. To on opracował technologię zwierciadła. Może znajdziesz tam sposób na przywrócenie połączenia z serwerem. W międzyczasie ciągle szukam innego sposobu, by ci pomóc. Powodzenia.
Zestaw odbiorem. Okej. Okej. Co to jest? Umieść w tym pojemniku. Otwórz. Użyj starego, zużytego drutu. Zużyj starego, zużytego. Co? Dostań się do warsztatu doktora Calvina. No dobra, a co to jest? Klucz francuski, działko lepik, naboje do strzelby. Aha, potrzebuję takie ustrojstwo jakby, tak? Dobra, no i co ja mogę tutaj wrzucić? Przenieść złom. Części zamienne. Ja sobie tu postakuję to bardzo chętnie. Palne cygaro, skórka z cytryny. Mam 7 neuromodów, o! To zaraz się tym zajmiemy. Materiały mineralne. Materiały syntetyczne. Naboje. Piwo kaczka. Okej. Przetwórz. O, proszę. Proszę bardzo. Okej, mamy jakieś tam materiały syntetyczne. Naboje do strzelby. Utwórzmy naboje do strzelby. Podnieśmy przedmiot. Nabojów do strzelby nigdy za wiele.
Bo wiadomo, strzelać też czegoś trzeba. Dobra, na razie nie mogę nic więcej zrobić. Dobrze, dobrze. Czy to wszystko pędzlowałem? No chyba wszystko pędzlowałem. Notatka. Proszę jak najszybciej przynieść postęp do mojego nowego gabinetu. Dziale neuromodów. Jakiś nowy mail. Ci mózg Aleksowi, to jest twoja decyzja. Okej. Mamy ile tych neuromodów? 7. Możemy w coś zainwestować. Wymagane neuromody zwiększa znajomość medycyny, zwiększa skuteczność apteczek. No to ja bym sobie to wykupił. Wykupiłbym sobie siłę 1. Naprawę. Materiałoznawstwo. Nie, 3. A tylko wzrost mi kondycji. Naciśnij tylko osiągasz stan skupienia. Zwiększa obrażenie z bronią ochrony. Skradanie się. O, to może być dobre. I mam jeszcze dwa neuromody. Czy na to się mogę wydać? Modyfikacja możesz kupić. Możesz ulepszyć uniform Transtaru, by powiększyć ekwipunek. O, to potrzebuję. I automat. No, proszę bardzo. I teraz to wszystko ładnie już wygląda. Dobra, wydane wszystkie neuromodziki elegancko. Chodź tu. Walka podstawy. Wykorzystuj w walce otoczenia narzędzia. Nie musisz zdawać każdy przeciwnikowi, skorzystać z nich. Okej. O kurwa. Dobra.
Dzień dobry, Talosie. Cały personel powinien zgłosić się na swoje stanowiska robocze. Jeśli z jakiegokolwiek powodu planujesz nieobecność, poinformuj bezpośredniego zwierzchnika.
Dobrze, moi drodzy, kończę ten odcinek w tym miejscu. Mam nadzieję, że się to podobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, kanał, pamiętajcie na fanpage. Pa, pa!